Cześć! Tu Antek i Tata. Słuchajcie, wracamy. Kontynuujemy naszą czytankę. Tylko ustawię tutaj kamerę. Chłopaki i dziewczyny. Antek wcina tutaj kolację.
Kanapkę. Kanapkę.
Oczywiście zestaw bruderowy jest. <laughs> Słuchajcie, lecimy z tematem. Rośliny oleiste, czyli te wszystkie, z których można zrobić olej. Cześć! Cześć chłopaki, cześć. Gdy ziarna roślin oleistych zmiażdży się i przepuści przez prasę, otrzyma się olej. Można go używać do sałatek lub smażyć w nim frytki. Nasiona słonecznika to środek kwiatu, wokół którego rosną płatki. Gdy kwiaty rzepaku opadną, wyrosną strączki wypełnione nasionami. Orzeszki ziemne nazywa się tak dlatego, że rosną w ziemi. Patrzcie. Nasiona soi zawierają dużo oleju. Uwaga, tutaj dasz suba. Tak, dam. To musieliśmy się przypomnieć. Siemka, witam was wszystkich serdecznie. Hejo, hejo. Burak cukrowy. O, roślina popularna w naszym kraju. Słuchajcie. Siemanko, cześć. Burak cukrowy zawiera bardzo dużo cukru, który zgromadzony jest w korzeniu tej rośliny. Po wykopaniu buraków odwozi się je do cukrowni. Sami wiecie, że nie tylko są buraki cukrowe, ale i jeszcze buraki pastewne, czyli takie, które można było dawać, bynajmniej jak ja byłem mniejszy, to wujek dawał jako kiszonkę robił z tych buraków dla krów. Wszystko w porządku. Czytamy dalej. Buraki cukrowe...
To potem było niebezpieczne.
To nie, to z liści. Liście potem zakazano, że z liści buraków nie można było zrobić, bo jeszcze liście się dawało na kiszonkę. Teraz się robi kukurydzę, ale także podobno jakieś tam związki trujące były w tych liściach i to mleko było jakieś tam złe, nie wiem. Nie pamiętam już jak to było, ale coś tam było takiego. Buraki cukrowe wysiewa się wiosną, a zbiera jesienią. Kombajn do zbioru buraków wykopuje i od razu odcina liście. Buraki przywozi się do cukrowni ciężarówkami. Przez 3 miesiące cukrownia pracuje dzień i noc, aby jak najszybciej uzyskać z tych warzyw cukier. Mateusz, pozdrawiam cię też. Co tam, wiesz, u nas w porządku. Antek je. Patrz. Antek wcina. <laughs> Jest tutaj. Koła leżą. Wszystko dobrze z PiSu. Żyjemy, działamy. Na spokojnie teraz, wiecie, wakacje się kończą, nie? Guten Abend. Wszystko się zmierza tak, że będziemy, wy jako uczniowie będziecie się logować niedługo w szkołach. <laughs> Powiem tak śmiesznie, że się zalogujecie w szkole.
A co to znaczy?
No, że ty też się zgłosisz do przedszkola, kolego. W końcu. Koniec tej laby. Do przedszkola. <laughs> A chłopacy pójdą do szkoły. Oczywiście nie są z tego Nie chcą z tego zadowoleni, podejrzewam. Od buraka do cukru. Cukrownia to fabryka całkowicie zmechanizowana, to znaczy, że maszyny wykonują wszystkie prace związane z produkcją cukru. Najpierw buraki myje się w silnym strumieniu wody. 2. Następnie buraki tnie się na cieniutkie plasterki. 3. Woda przepływa między kawałkami buraków i zabiera cukier. 4. Zanieczyszczony roztwór cukru musi być przefiltrowany. 5. Teraz roztwór podgrzewa się, by uzyskać gęsty brązowy syrop. 6. Następnie podgrzewa się syrop i wtedy pojawi się kryształki cukru. Słuchajcie, pulpa buraczana. Cześć, Kianu. Pulpa buraczana, z której uzyskano cukier, nie jest wyrzucana, ale zostaje ususzona i posłuży jako pasza dla zwierząt, czyli ta resztka.
Ja teraz co to znaczy pulpa polaczana?
Pulpa buraczana to to, co zostało po tym, jak się wyfiltrowała ta woda z tym cukrem. To jest ten odpad, wiesz, ten taki miąższ. I wtedy napisane jest w tej książce, że usłuży jako pasza dla zwierząt. Ciekawe w jakiej postaci. Umieszcza się je w maszynie, która oddziela je od resztek syropu. Powstały w ten sposób kryształ, cukier suszy się w ogromnych silosach. Proszę, nieźle. Co to? O, trzcina cukrowa. W tych krajach takich amerykańskich jest bardzo popularna, w ogóle w tych cieplejszych trzcina cukrowa. Roślina ta wymaga dużego nasłonecznienia i wody. Cukier zawarty jest w jej łodydze. Pojedyncza dojrzała trzcina waży aż 6 kg. Ty, Antoś, jedna trzcina to waży 6 kg. Trzcina cukrowa rośnie przez 10 miesięcy. Trzcinę ścina się miesiąc po tym, jak zakwitnie. Może byście dali wokół siku, żeby to estetycznie wyglądało. Siku? No nie wiem, nie mam tutaj siku teraz. Użycie maszyn pozwala na ścinanie łodyg szybko i bez wysiłku. W cukrowni z trzciny wyciska się słodki sok. Pieczarki. Pieczarki zrobimy i słuchajcie, i zaczynamy montaż kół, bo niektórzy, bo tam widziałem w komentarzach, że kolega się pytał, jak się montuje to koła, zaraz wam pokażemy. Oczywiście pewnie niektórzy wiedzą, ale to taki będzie materiał poglądowy. Pieczarki uprawia się w specjalnych piwnicach. Po każdym zbiorze pieczarkarze wymieniają kompost, na którym rosną te smaczne grzyby. Kompost przygotowuje się, mieszając odchody koni ze słomą. Po 20 dniach wysiewa się na nich grzybnie pieczarek. Tak więc słuchajcie, nie wiem, czy będę dalej jadł pieczarkę, jak to się robi na oborniku od konia. Antoś. <laughs> Już wolę chyba leśnego grzyba. <laughs> Po miesiącu są pierwsze grzyby, będzie jeszcze 5 zbiorów. Pieczarki zbiera się ręcznie, sprzedaje się je świeże lub w słoikach z marynatą.
Następna będzie czytanka o tytoniu i do papierosów się używa.
A co to jest, tata?
Dzięki, Kiano, też Cię pozdrawiamy. Kiano pozdrawia Ciebie i mnie, Antoś. Też pozdrów, Antosiu.
Pozdrawiamy.
Bądź uprzejmy, kochanie. Kawa, herbata, dobra. To będzie następne. Słuchajcie, to na razie odkładamy. Antoś. Antiś. Dawaj tutaj tego. Deutscha. Tabletka jest. Dobra, słuchajcie. Jak się montuje koła dodatkowe? Jest to bardzo proste. Co ci tam spadło, Antosiu?
Ogórek.
A, ogórek. Kanapka z ogórkiem kiszonym, słuchajcie.
Lubię kanapkę z ogórkiem kiszonym.
No. Koło dodatkowe ma takie wpusty, jak i te oryginalne też widzicie, nie?
Bardzo lubię.
Smacznego, Mateusz mówi.
Smacznego.
Kostecki. Słuchajcie, żeby to zamontować, to widzicie, tutaj macie takie ząbki, nie? Tu. I te ząbki trzeba tak dopasować, żeby weszły tutaj i przekręcić, nie? Czyli możemy użyć tak jak bieżnik jest, tak jak oryginalnie, tutaj jak idzie te pierwsze koło, albo można zrobić to z drugiej strony odwrotnie, prawda? Czyli bierzecie, musicie wycelować, ciach, tutaj musi się tutaj dobrze spasować, o, i jest takie pyknięcie. Raz, potem drugi,
Wybrałem sobie koło od John Deere'a, a nie od Deutz-Fahra.
dwa. Tak, słuchajcie, koła można normalnie dokupić w sklepie. To jakbyście kupili 10 zestawów, to byście nawet i... Gdzie... Kurczę, ta kamera mi tutaj lata. To byście mogli zrobić i 10 normalnie zestawów. Te koła mniejsze są oczywiście na przód, nie? Czyli przekręcamy traktor, zależy tam jaki macie. Słuchajcie, i też dajemy, nie? Ciach, weszło i z drugiej strony, w drugą stronę. I już jest zrobiony. Na podwójny. Krokodyl do góry. I słuchajcie, tak to wygląda wtedy na podwójnych kołach, nie? Jakbyście kupili więcej zestawów, to moglibyście więcej nawet zrobić. No, montuję koła, Nikodem, wiesz? Pokazuję, bo był kolega się jeden pytał w komentarzach, żebyśmy zrobili materiał, jak się koła tutaj montuje. Tak więc, tak to wygląda, słuchajcie. Jeżeli chodzi, jakbyście się pytali o tego traktora, co oddaliśmy do naprawy, to jeszcze nie mamy oczywiście wiadomości żadnej. Gościu ma do mnie dzwonić, jak go naprawią, albo i nie, zobaczymy, nie?
Tak więc, oj, ściągnął się obciążnik. Tak więc dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. I trzymajcie się, kiedy czytanie. No było czytanie przed chwilą Nikodem, żeśmy czytali. I do zobaczenia następnym razem. Niedługo wrzucimy jakiś nowy film i myślę, że... A ty, Antoś, co powiesz?
Cześć.
Witajcie, witajcie. Tu Jurek Ogarek, 1986, rolniczy głos w waszych domach. Witaj, Jurku Ogarku. Kiedy Q&A? Wiesz co, myślę, że jutro zrobię Q&A takie małe. Czyli będziecie mogli zadawać pytania, ewentualnie jak będę mógł, to wszystko tam odpowiem, postaram się odpowiedzieć, nie? Dobra. To co? Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!
Pa.